Tomek, ja słyszałem, że trenerzy męskiej części trochę ci zazdroszczą. Ale wiesz czego?
No, czego?
No nie tego, że trenujesz z kobietami, choć może odrobinę, ale chyba troszeczkę tego, że okej, taka sama ilość medali, ale u ciebie jest trochę korzystniejszy bilans, bo nie dość, że to Mistrzostwa Świata, to jeszcze do tego i brąz, i srebro, a w wypadku chłopaków były tylko dwa brązowe medale na Mistrzostwach Europy.
No tak, dwie sprawy. Pierwsze to praca z pięknymi kobietami na pewno powinna cieszyć i cieszy. Druga sprawa, że mamy tak utalentowane dziewczyny, od wielu lat odnoszą sukcesy, w ostatnim czasie wzniosły się na wyższy poziom, więc mają czego zazdrościć.
Powiedz mi, jak zapanować nad, przepraszam, takim babińcem? To znaczy, może ja mam większe doświadczenie, ale nie akurat w trenowaniu kobiet i to dodatkowo jeszcze w takiej dyscyplinie jak boks.
No nie jest to łatwe. Mi to już wychodzi chyba szósty czy siódmy rok z kobietami pracuję, wcześniej jako trener współpracujący, później jako trener kadry narodowej juniorek, a teraz jako trener kadry olimpijskiej. Więc już się przyzwyczaiłem. Na pewno trzeba podchodzić do tego psychologicznie. Trzeba wiedzieć, kiedy trochę powyzywać, a kiedy atmosfera może być rozluźniona. Tutaj akurat mamy pierwsze zgrupowanie po przerwie, więc jeszcze atmosfera jest luźna, jeszcze nie ma tej presji takiej, jeszcze mamy czas, więc wchodzimy na obroty trochę wolniej.
Ja się zastanawiałem nad jedną rzeczą, bo generalnie rzecz biorąc tak, okej, jeżeli chodzi o dyscypliny drużynowe typu piłka nożna, piłka ręczna, koszykówka i tak dalej, tam chyba jakby troszeczkę łatwiej zapanować nad zawodnikami, dlatego że oni są przyzwyczajeni do działania w grupie. Boks to dyscyplina typowa dla indywidualistów. Myślę, że to też jakby jest innego rodzaju wyzwanie przed tobą niż na przykład przed trenerem dyscyplin drużynowych.
Tak, na pewno, chociaż wydaje mi się, że nam właśnie wychodzi, pomimo tego, że jest to sport indywidualny, to wychodzi nam stworzenie takiego teamu i my jako trenerzy, i jako dziewczyny dużo rzeczy robimy razem, tak naprawdę od rana do wieczora spędzamy czas razem. Dzisiaj właśnie mamy ognisko przy kiełbaskach, <laughs> więc U nas jest taka rodzinna, fajna atmosfera. Pomimo tego, że dziewczyny ze sobą rywalizują, to u nas właśnie jest jak w sporcie drużynowym. Udało nam się to stworzyć.
Z tą rywalizacją, ja pamiętam kiedyś rozmawiałem z którąś z twoich zawodniczek i pytałem, czy istnieje przyjaźń między zawodniczkami. One się uśmiechnęły i mówi tak, pod warunkiem, że każda z nich startuje w innej wadze. <laughs>
Coś w tym może być. Często było tak, że ktoś z najmniejszej kategorii wagowej przyjaźni się z tą z najwyższej. Często są najlepszymi przyjaciółkami, bo nigdy nie robią zadaniówek, nigdy ze sobą nie walczą, nigdy nie robią sparingów i nigdy nie rywalizują. Więc coś w tym może być, bo wiadomo, że jeśli no, dwie dziewczyny ze sobą mocno rywalizują o na przykład kwalifikacje olimpijskie, no to gdzieś jest cały czas, tam gdzieś cały czas ta rywalizacja trwa, nie?
No właśnie, za chwilę do tego przejdziemy, bo tak naprawdę panie w Cetniewie ma służyć przygotowaniu dziewczyn przede wszystkim do Mistrzostw Europy, które się odbędą za 3 miesiące. Ale ja wiem, że z tyłu głowy już cały czas gdzieś tam krąży kwestia związana z olimpiadą. I z tego, co słyszałem, szczególnie tam bodajże w jednej kategorii, tam się szykuje niezła rywalizacja, bo tam zdaje się 5 czy 6 dziewcząt będzie walczyło o miejsce w reprezentacji.
Tak, to jest kategoria 75 kg. Wcześniej jedynką była Elżbieta Wójcik, teraz ostatnio na Mistrzostwa Świata pojechała Agata Kaczmarska, która wygrała z nią rywalizację. One zawsze gdzieś tam blisko siebie, zawsze ta rywalizacja jest bardzo bliska. Teraz dochodzi Oliwka Toborek, która będzie zbijać z kategorii 81, a przecież to jest wicemistrzyni świata. Do tego jest Basia Marcinkowska. No naprawdę tam jest bardzo mocna ekipa i też na Igrzyska Olimpijskie prawdopodobnie Martyna Jancelewicz, czyli mistrzyni Europy U22 dwukrotna, będzie robiła na Igrzyska Olimpijskie też 75. Wtedy by było 5 mocnych dziewczyn i naprawdę bardzo ciekawa rywalizacja, nie?
Pojawiły się też, można powiedzieć, powroty, no bo wróciła na przykład Sandra Drabik, która reprezentowała nas już na olimpiadzie, natomiast była dłuższa przerwa i znów widzimy ją wśród dziewczyn przygotowujących się, jak już wspomniałem, najpierw do Mistrzostw Europy.
Tak, bardzo się cieszę, że Sandra wróciła, bo zaczynała z nami, doznała kontuzji, nie mogła wystąpić na tych największych imprezach, ale ja się nawet cieszę, bo często właśnie ci zawodnicy, tacy powiedzmy już trochę wiekowi, jeśli zrobią wymuszoną przerwę, no bo sami by nie zrobili przerwy, bo są nauczeni, że muszą trenować, jak jest wymuszona przerwa, to później wchodzą właśnie w najlepszą formę i mam nadzieję, że przez to, że Sandra musiała te pół roku tak trochę odpoczywać od boksu, no to teraz będzie bardziej głodna tego sukcesu i bardziej głodna tego boksu i pod igrzyska to będzie duży plus.